Witam wszystkich, jestem Andżelika. Jestem na kursie kategorii B w kursancie.
Część ludzi boi się pójść na kurs w okresie zimowym.
No.
No, boją się ludzie. Ja uważam, że właśnie najlepiej jest zrobić w okresie zimowym, bo spotykamy wtedy różne warunki atmosferyczne, prawda?
Warunki.
W Norwegii jest na przykład tak, że kurs prawo jazdy trwa cały rok, żeby przejść przez wszystkie pory roku.
Naprawdę?
Mhm. Więc tutaj,
Żeby się kursant oswoił.
żeby tak oswoić się, tak, tak i w lewo. Mhm. Jeżeli ktoś planuje, tu jest ryzyko na tej dwójce. O, widzisz?
O.
I zgasł. Ale nie szkodzi, zapalaj szybciutko, bo jesteśmy na drodze. Uciekamy, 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 szybciutko uciekamy, uciekamy, uciekamy. I to jest sytuacja bardzo niebezpieczna, dlatego warto kontrolować tą jedynkę czy dwójkę. Jak staniemy, ręką, nie trzeba patrzeć na biegi, ale ręką dotknąć, czy jest z tyłu.
No, a ja zapomniałam o tej
Okej, nie szkodzi, ale zdarzy się może każdemu, więc...
Ta kamera mnie stresuje, proszę pana.
<laughs> A wiesz, że na egzaminie też będzie kamera?
<laughs> No wiem, ale to egzamin to...
Naprawdę. No więc... <laughs> Teraz tak, poproszę w lewo, wjeżdżamy do kursanta. Na plac. Powolutku, bo tu jest wjazd taki. Mhm.
Zawsze może ktoś wie.
Tak, sprzęgiełko, sprzęgiełko, pomagaj sobie. Tak, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Tak. Powolutku.